I pamiętam w pierwszym momencie, jak zobaczyłem to, tak mi zabiło bardzo mocno serce szybciej, bo to było chyba już jakieś 2-3 tygodnie do otwarcia i sobie myślę, rany boskie, żeby to nie było w Krakowie. <laughs> Łukaszu, bardzo ciężki wybór jeszcze dla kogoś, kto ma tak pokaźną kolekcję jak ty, żeby wybrać jedną pozycję. Nikt nie lubi tego pytania, ale wybrałeś Renatę Lewandowską Dotyk i chciałbym, żebyś mi opowiedział coś więcej, bo już na offie troszeczkę mi powiedziałeś i to jest bardzo ciekawa historia odnośnie tej płyty, więc bardzo cię proszę, żebyś opowiedział.
No tak, wybrałem dzisiaj, przywiozłem do Was płytę Renaty Lewandowskiej. Wydaje mi się, że wybór nieoczywisty, również dla mnie, bo jest to taka płyta, o której nie mogę powiedzieć, że jest to płyta mojego życia. W zasadzie, tak jak rozmawialiśmy, jest to chyba niemożliwe, żeby wybrać jeden album, no ale konwencja jest jaka jest i musimy się do tego dostosować i się w to bawić, więc idźmy w to. Wybrałem płytę Renaty Lewandowskiej trochę po to, aby pokazać historię tej postaci i całą otoczkę, która się wokół tej płyty wydarzyła. Historia niesamowita. W ogóle historia muzyki pełna jest takich płyt, które wyszły po latach, zostały gdzieś wykopane, odnalezione. Można czy choćby wspomnieć film Buena Vista Social Club, po którym no, zrobił się pik na ten zespół, który został też odnaleziony gdzieś tam w trakcie kręcenia tego materiału. Później oczywiście Sugarman i historia Sixto Rodrigueza.
To pamiętam.
No ale też nie trzeba długo szukać, bo też w naszej fonografii rodzimej można wspomnieć chociażby historię pierwszego albumu nieodżałowanego Zbigniewa Wodeckiego. Płyta z 1976 roku, jego debiut, który został na nowo nagrany przez grupę Mitch and Mitch. No i właśnie ja przywiozłem według tego klucza troszeczkę płytę Renaty Lewandowskiej, która przeleżała w archiwach Polskiego Radia 40 lat. Została odnaleziona przez chyba czternastolatka w ogóle, on gdzieś tam na TVP Kultura usłyszał utwór Dotykiem chcę dziś poznać wszystko i zaczął szukać. Zaczął szukać i zorientował się, że ta muzyka jest niedostępna, że jej nigdzie nie ma. Artystka zapadła się pod ziemię i wtedy do akcji wkroczyli ludzie, którzy wydają profesjonalnie płyty, między innymi Łukasz z Astigmatic Records i bodajże jeszcze The Very Polish Cutouts wytwórnia. Panowie, zdaje się, równolegle zaczęli wertować archiwa Polskiego Radia w poszukiwaniu tej płyty. Polskie Radio jakby skontaktowało ich i wspólnie w zasadzie nakładem trzech podmiotów, bo też Polskie Radio jest wymienione na tym albumie, wydano w 2020 roku zebrane utwory Renaty Lewandowskiej pod tytułem Dotyk. Utwory, które, tak jak wspomniałem wcześniej, przeleżały 40 lat w archiwum Polskiego Radia.
No, to jest, powiem ci, gruba historia. W sumie nawet nie słyszałem o tym, że Mitch and Mitch i Wodecki. Znaczy jakby kojarzę Mitch and Mitch, bo nawet byłem na koncercie tutaj na Kazimierzu, grali kiedyś na Okrąglaku, na dachu, pamiętam, świetny koncert w ogóle. Świetny gig, szkoda, że już się nie powtórzył nigdy, ale nie słyszałem, że tam była taka historia z tą płytą, także fajnie, że mówisz, się przyjrzę temu. Powiedz, u ciebie w kawiarni leci ta płyta cały czas?
Nie, no cały czas nie.
Znaczy, wiadomo, cały czas.
Ale zdarza się, że ją przynoszę. Mamy taką politykę. Nie jest to nic sztywnego, że co jakiś czas zmieniamy wystawkę i przynoszę nowe płyty. Wiadomo, na bieżąco też staramy się dokupywać nowe pozycje. Ale tak, no Lewandowska zdarza się. Ja w ogóle mam słabość do polskich wokalistek. Tak jak sobie myślałem jeszcze, którą płytę mógłbym wybrać, no to na pewno bardzo bliska memu sercu jest Grażyna Łobaszewska. I przynajmniej myślę sobie o dwóch albumach. Jedna jest taka solówka i druga z grupą Crash. Bardzo dobre albumy, łatwo dostępne, także polecam. Nawet jeden z tych albumów został wznowiony niedawno po remasteringu. Jest to ten taki jeden z rzadszych przypadków, że warto, uważam, mieć nową płytę. Że ta stara jednak dużo gorzej gra.
Czasami tak jest, no.
Ale to jest rzadkość, moim zdaniem częściej jest tak, że te stare, przynajmniej w przypadku muzyki, którą ja najczęściej słucham, czyli jakby jazz, soul, to te stare wydania zdecydowanie lepiej grają. Ale tutaj warto, spokojnie można sobie kupić Nowe wydanie, łatwo dostępne.
Mówiłeś mi wcześniej, jeszcze wrócę do tego, że była jakaś śmieszna historia z mniejszą niż ta płyta, tak?
No tak, bo jakby Renata Lewandowska w czasach, kiedy jeszcze trwała jej kariera muzyczna, wydała tylko i wyłącznie jeden singiel. Właśnie taka siódemka, na której się znalazł utwór Dotykiem chcę dziś poznać wszystko, jeszcze drugi album, drugi utwór po drugiej stronie, na stronie B. I wyszło to, zdaje się, nakładem Tonpressu w 78 czy 9 roku, w bardzo małym nakładzie. Miało być to takie preludium do longplaya Renaty Lewandowskiej. No na przełomie lat 70. i 80. Dosyć burzliwe czasy w Polsce i ekonomicznie, i politycznie. Ja doczytałem się takiej historii, że będąc chyba na jakichś występach w RFN, Renata Lewandowska wysłała do swojego, do osoby, która komponowała dla niej muzykę, Juliusz Lorenz, zdaje się, wysłała nawet taki list z terminami, kiedy chciałaby tam zarezerwować studio już do nagrywania tego albumu pełnego. I zdaje się, że ten list nigdy nie dotarł do Polski. Nie wiemy czemu. Dodatkowo no, był to czasy, stan wojenny i tak dalej.
No tak.
I Renata Lewandowska zdecydowała się na porzucenie kariery muzycznej i emigrację do Stanów Zjednoczonych. I co ciekawe, później, właśnie kiedy panowie szukali jej, już odnaleźli te nagrania w archiwum Polskiego Radia, szukali, no musieli dostać jej zgodę. Tam dotarli do jakiejś rodziny. Okazało się, że największym problemem było znalezienie jej z powodu bardzo prozaicznego. Otóż ona zmieniła nazwisko, nie była już Renatą Lewandowską, tylko Renatą Robert, zdaje się, i mieszkała gdzieś w Waszyngtonie i zajmowała się po prostu swoim wyuczonym zawodem. Ona skończyła warszawską ASP, architekturę wnętrz, projektowała wnętrza w Stanach Zjednoczonych. No zdaje się, że to było duże zaskoczenie dla niej, ale historia no, ma swój happy end w postaci tej płyty. Ja dodam też, że ten singiel, ta siódemka, która wyszła w takim małym nakładzie, no to jest teraz gratka dla kolekcjonerów. Sprawdzałem wczoraj jeszcze na Discogsie Jak wygląda. Nie ma w tym momencie żadnej płyty na sprzedaż, ale ostatnie transakcje oscylowały tam w okolicy 1000-1200 euro.
No tak.
Także jak na singiel jest to, no myślę, że to jedna z droższych polskich płyt.
No, myślę, że tak. Chciałbym teraz wrócić w zasadzie do twojej postaci. Tutaj pamiętam, był grudzień. Chyba grudzień. Tak, jakoś połowa grudnia, my byliśmy jakieś 2-3 tygodnie po otwarciu Cavi i byliśmy jeszcze, że tak powiem, w takim amoku totalnym z Eweliną, bo działo się tutaj bardzo dużo, bardzo szybko i zupełnie jakby nie byłem na to przygotowany mentalnie. I pamiętam, że jak już prawie otworzyłem Cavi, to gdzieś mi mignęło na Instagramie miejsce, właśnie kawiarnia z winylami, piękna. I pamiętam w pierwszym momencie, jak zobaczyłem to, tak mi zabiło bardzo mocno serce szybciej, bo to było chyba już jakieś 2-3 tygodnie do otwarcia i sobie myślę, rany boskie, żeby to nie było w Krakowie. <laughs> Bo byłem przekonany, że jakby mój pomysł jest totalnie oryginalny i znaczy jakby na to miasto, no bo to jakby kawiarnie winylowe funkcjonują wszędzie na świecie, prawda? Ale w Krakowie takiej nie było i na szczęście jak sobie wróciłem, patrzę na tej rolce, jest Warszawa, okej, to elegancko, to może być, ale bardzo, bardzo, bardzo mi się Tekla podobała już wtedy, jak to widziałem. I właśnie w połowie grudnia mniej więcej wpadłeś do nas ty. I się przedstawiłeś, pamiętam, że tutaj siedziałem i to było strasznie sympatyczne i fajne, bo jakby tak, taki wiesz, takie kolabo gdzieś tam warszawsko-krakowskie nie jest czymś częstym, wydaje mi się, no bo zawsze te dwa miasta dosyć tak ze sobą konkurowały. Chciałbym, żebyś mi opowiedział w skrócie, zadam ci to pytanie, jestem pewien, że słyszysz je często dosyć. Skąd pomysł na Teklę? Jak to się zaczęło i jak idzie?
I wiesz, no ja tu nie będę odgrywał wielkiego odkrywcy, bo jest, nie ukrywam, że jest pomysł na takie miejsce przywiozłem z podróży. Jeździmy z rodziną w różne miejsca i no, zazwyczaj staram się tam, gdzie jesteśmy, szukać sklepów z płytami.
Płytami, no.
Staram się przywieźć jakąś taką pocztówkę właśnie w postaci jakiegoś albumu. Zazwyczaj chcę, żeby też to było nagranie no, z danego kraju, bo to jest unikalne.
Też tak robię.
I to jest najfajniejsza pamiątka wtedy.
Dokładnie.
I pamiętam pierwszy taki listening bar, których koncepcje wyszły z Japonii, który odwiedziłem, był niedaleko w Berlinie. Bar Neiro. Chyba niestety został zamknięty, prowadzony przez taką fundację Analog Foundation, zdaje się w ogóle z Paryża. I ja pamiętam, zarezerwowałem tam miejsce, poszedłem z kumplem i no po prostu mnie olśniło, nie? Zakochałem się, zobaczyłem głośniki Alteka, ogromne, wielkości pralek. Wypiliśmy japońską whisky, posiedzieliśmy sobie tam przez jakąś godzinę i było to fantastyczne doznanie. I później gdziekolwiek byłem, starałem się w takie miejsca jeździć i miałem okazję być w kilku takich barach w Tokio. Teraz byłem w Korei Południowej, gdzie na przykład jest taka wyspa Jeju i na wyspie Jeju, na której mieszka chyba 700 tysięcy ludzi, jest, nie wiem, z 10, z 15 takich listening barów. No oni, Koreańczycy, powielają pomysły Japończyków w tej kwestii i chyba jeszcze je rozwijają na swój sposób. I przywiozłem po prostu te pomysły na lokal z podróży. I udało się otworzyć w Warszawie. Ja nawet nie jestem w stanie powiedzieć, ile jest takich. Znam kilka miejsc, w których są odtwarzane płyty winylowe, czy to no, w formie klubowej, czy koktajl baru, czy restauracji. No, z kawiarni nie ma zbyt dużo nadal. I myślę, że my byliśmy, jeśli nie pierwszą taką czysto winylową kawiarnią, to jedną z pierwszych na pewno.
Znaczy wiesz, ja też jakby rozumiem tą koncepcję, że tutaj jak patrzyłem nawet w Krakowie, pamiętam jak otwierałem Cavi, no to w niejednym miejscu jest gdzieś tam adapter i te płyty sobie lecą, prawda? Tylko po pierwsze, wybór jest bardzo, bardzo mały, bo tam jest to dodatek, prawda? A jeśli chodzi o Teklę, czy tak jak tutaj u mnie o Cavi, to skoncentrowaliśmy, myślę, serce tych dwóch kawiarni jest tutaj, nie gdzie indziej. Więc też zauważyłem, że przez ten rok działalności, bo tobie stuknął roczek pierwszy niedawno, 100 lat, życzymy, że z tego się robi takie nie tyle kawiarnia, co miejsce po prostu kulturowe, kulturalne, nie wiem jak to powiedzieć, są tam spotkania, organizujesz, teraz widziałem był konkurs, Boże, konkurs Chopinowski, też coś robiliście, widziałem, że Hubert Kropka wcześniej miał event, bardzo mocno idziesz w stronę kultury, to jest świetna rzecz, bardzo mi to imponuje.
No dzięki, ale to są trochę nasze korzenie, bo też warto dodać, że my nie jesteśmy taką firmą typową, jako kawiarnia, tylko ja prowadzę stowarzyszenie Stacja Muranów, które działa od 15 lat na Muranowie, w tym samym miejscu i po prostu Tekla jest naszym przedsiębiorstwem społecznym, prowadzonym przez stowarzyszenie.
Aha. Tak.
Jest to też miejsce, które ma swoją misję. Tworzymy tam 3 miejsca pracy dla osób zagrożonych wykluczeniem społecznym, mamy specjalny program dla nich, szkolenia, no, umowy o pracę i tak dalej. Staramy się stworzyć takie bezpieczne miejsce zatrudnienia, bezpieczną przestrzeń. Dochodzą mnie głosy, że się to udaje, także jestem z tego podwójnie dumny i zadowolony.
Mhm.
Natomiast jeśli chodzi o samą kulturę, eventy, działania, my z tego wyszliśmy. Stacja Muranów przez 14 lat charakteryzowała się tym, że jest miejscem na kulturę, jest takim przestrzenią na wydarzenia kulturalne.
Mhm.
Zrobiliśmy kilkadziesiąt wystaw, spotkań autorskich, premier książek, warsztatów, rozmaite, nawet koncerty pojedyncze się zdarzały, chociaż z tym jest problem, bo my jesteśmy w bloku, więc nie chcemy tutaj naruszać naszych relacji dobrosąsiedzkich.
Jasne.
Więc my z tego wyszliśmy i teraz tworząc kawiarnię i mając no, sporą przestrzeń, nie chcemy z tego rezygnować. I na przykład wystawy, które robimy, cały czas odbywają się, no tak co miesiąc mniej więcej staramy się zmieniać wystawę, no plus reszta wydarzeń.
Mhm.
Ja też nie ukrywam, że na początku, jak kawiarni trzeba było poukładać, no było trochę mniej czasu i więcej innych obowiązków, teraz wracamy bardziej do tych eventów. Chciałbym zrobić więcej odsłuchów płyt. Zresztą niedługo będzie u nas odsłuch krakowskiej grupy Omasta na premierę płyty.
I znowu.
Tak też jesteśmy miejscem partnerskim konkursu Chopinowskiego. Umówiliśmy się z Instytutem Chopina, że na pierwszych etapach będziemy odtwarzać na żywo występy wszystkich Polaków.
Mhm.
I później myślę, że też dalsze etapy, na pewno finał. No to jest ciekawostka, bo miałem propozycję wstawienia jakiegoś ekranu, rzutnika i długo się zastanawiałem nad tym i zrezygnowałem z tego. Uznałem, że nasze miejsce jest analogowe i skupimy się na dźwięku i ogłaszamy, gdzie tylko możemy, że zapraszamy na odsłuchy audio, no bez obrazu. Co też myślę ma swoją wartość przy dobrych głośnikach, dobrym systemie.
Mhm. Oczywiście.
Jasne, jasne, ponieważ no jakby jeśli ktoś słucha albo był świadkiem odsłuchu właśnie z takiego sprzętu już audiofilskiego, to wie, że to jest przepaść pomiędzy jakimkolwiek innym, jeśli chodzi o doznanie, prawda? Bo niekoniecznie jakość dźwięku, bo jakość dźwięku cyfrowa też jest świetna oczywiście, ale doznanie analogowego dźwięku z dobrych głośników, z dobrego wzmacniacza to jest coś bardzo unikatowego.
No tak, Też tutaj wzmacniacz lampowy. My się zatrzymaliśmy na wzmacniaczu cyfrowym, no w klasie A co prawda, ale on jest zbliżony do jakby dźwięku z lampy, ale no to nie jest lampa.
A, wszystko przed wami.
No.
<laughs> Miejmy nadzieję, przede mną również.
Miejmy nadzieję, jasne, jasne, jasne.
Dobrze, Łukasz, bardzo się cieszę, że wpadłeś na kawkę, że przywiozłeś nam tą płytę. Widzimy się, mam nadzieję, nieraz i w Warszawie, i w Krakowie.
Zapraszamy do Cavi, na kawkę i zapraszamy
Dokładnie. Tekli. I zapraszamy do Warszawy. Jeśli ktoś jest w Warszawie, wpada do Tekli, w Krakowie, Cavi. Dzięki.